Hi guys, to jest travel vlog i teraz pojedziemy do Warszawy, a potem do Katowic. Przyjechałam już, bo tak nie za dużo nagrywałam, ale chodzi o to, że teraz jesteśmy w Warszawie, a za niedługo pojedziemy do Katowic, bo moja mama ma tam wizytę. Idziemy teraz do Katowic aktualnie i mamy teraz tutaj obiad. Hi guys, jesteśmy już w hotelu naszym i zaraz idziemy kupywać coś do jedzenia, bo jedyne co nam zostało to trochę sałatek. Trochę. Bardzo trochę, ale czym się nie najemy. Więc teraz idziemy kupić coś do jedzenia. Teraz idziemy na górę. Na samą górę. Przed chwilą się wykąpałam i teraz pójdę robić pielęgnację. Wybraliśmy się teraz po Katowicach przejść i teraz jesteśmy właśnie pod Spodkiem chyba.
Poszliśmy do galerii, teraz jesteśmy w galerii, tutaj wybieramy sobie coś do jedzenia takiego słodziutkiego, bo chcemy właśnie zrobić yy, domowe kino z jakimiś smaczkami. Przed chwilą wróciliśmy z galerii i kupiłam rzeczy do szkoły, więc nie pokażę Wam ich teraz, ale zobaczycie je w Back to School. Wyjeżdżamy już dzisiaj z hotelu, ponieważ skończył się nasz czas i teraz aktualnie jedziemy na biegi mojej mamy, a potem od razu, od razu, od razu na pociąg. No może nie od razu, nie wiem. Jesteśmy na biegach. Mówiłam już, że moja mama, że moja mama ma biegi i właśnie tylko dlatego tutaj przyjechaliśmy. I właśnie wyruszyli przed chwilą. Guys, dotarliśmy już do domu. Nie nagrywałam za dużo, jak właśnie jechaliśmy samochodem, wracaliśmy, ale jak już jesteśmy, to ja chciałabym wam powiedzieć, że to jest koniec travel vlogu, więc pa pa!